Dzień dobry. Dzisiaj przedstawię taki troszkę nietypowy sprzęt. Jest to moduł wzmacniacza końcowego lampowego firmy Grundig, model NF-10. Był wykorzystywany jako <clears throat> moduł w przeróżnych zastosowaniach w sprzęcie domowym, sprzęcie profesjonalnym. Moduł jest stereofoniczny. O, obrócę go. Teraz widać szczegóły jego budowy. We stopniach wstępnych pracują lampy ECC83. Natomiast stopień końcowy jest zbudowany na lampach ELL80, czyli to są podwójne pentody i każdy kanał pracuje w układzie push-pull, czyli jedna lampa na jeden kanał, dwie pentody. Tutaj są transformatory głośnikowe umieszczone jeden nad drugim. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Moment, o. Jeden transformator, drugi transformator. On jest normalnie obudowany taką osłoną dużą ekranującą. Tak się prezentuje od dołu. Oczywiście montaż przestrzenny. Tutaj widać mostek prostowniczy, transformator sieciowy, dolny powiedzmy transformator głośnikowy i tutaj na postumencie górny transformator głośnikowy. Te dwa złącza, jedno z nich służy do podłączenia zestawów głośnikowych, bardziej rozbudowanych. Drugi moduł, drugie złącze z kolei ma wyprowadzoną masę, napięcie anodowe plus napięcie żarzenia. Także można z tego urządzenia zasilać inne układy lampowe. Ten złącze DIN tutaj jest wejściem fonii. Jest o tyle nietypowo to rozwiązane, że złącze według normy jest monofoniczne, ale kanały są dostarczane w ten sposób, że środkowy styk tutaj, ten mały, to jest to masa, kanał prawy, kanał lewy. Na styku numer 1 jest kanał prawy, na styku numer 3 jest kanał lewy. Oczywiście uniwersalne zasilanie, tak jak widać, od 110 do 240 V. Ja jak zwykle ustawiam na 240 V. Wzmacniacz, z tego co mi wiadomo, nie jest całkowicie sprawny. Wzbudza się jeden kanał. Objawia to się pompowaniem membrany głośnika niskotonowego. Za chwilę podłączę generator, podłączę sztuczne obciążenie i będziemy mogli poobserwować, Jak wzmacniacz pracuje i czy ewentualnie rzeczywiście coś się dzieje. Nie są to lampy oryginalne, jakie w nim były oczywiście. Komplet lamp jest firmy Telefunken. No i zaraz zobaczymy, co się dzieje ze wzmacniaczem. Wzmacniacz podłączyłem pod zasilanie, już jest włączony zresztą, lampy się żarzą. Sygnał wejściowy podłączony, tak jak widać z generatora. Częstotliwość 1 kHz, oczywiście poziom wyjściowy 50 mV RMS. I za chwilę obejrzymy na ekranie oscyloskopu sygnał, jaki wychodzi ze wzmacniacza na sztucznym obciążeniu. Sztuczne obciążenie 8 ohmów. Widzimy teraz ekran oscyloskopu. Sygnał 1 kHz, 50 mV. Napięcie wyjściowe to jest niecałe pół volta. Zwiększę mu poziom wyjściowy troszkę. O, jeden kanał do 1 V. Teraz drugi kanał. Niestety nie mogę tutaj współbieżnie regulować. 1 kHz, sygnał bardzo ładny, bez zniekształceń. Przejdę na niższą częstotliwość, to jest 100 Hz. O, jak widać, prawy kanał, dolny przebieg to jest prawy kanał. <clears throat> Ma mniejsze wzmocnienie w dolnych rejestrach. O, i zaczyna się pompaż. Zaczyna się pompowanie na niskich częstotliwościach, a wrócę z częstotliwością na 1 kHz. O, i zaczął się wzbudzać. Teraz to dokładnie widać, że wzmacniacz się wzbudza w prawym kanale na małych częstotliwościach. Przejdę teraz na częstotliwość 20 kHz. O, rozciągnę podstawę czasu. O, widać doskonale, jak się przemieszcza dolny <clears throat> przebieg, to jest prawy kanał. I teraz wrócę na częstotliwość 1 kHz. Jest 1 kHz. O, bardzo ciekawy efekt. Natomiast co było ciekawe, przedtem nie było tego efektu, gdy włączyłem wzmacniacz i generator podawał tylko częstotliwość 1 kHz. Wrócę. 1 kHz. Rozciągnę podstawę czasu. Dobrze, wyłączę teraz wzmacniacz i za chwilę go włączę i zobaczymy, czy efekt się powtórzy.
5 minutes later.
Wzmacniacz włączyłem powtórnie. Częstotliwość 1 kHz, tak jak widać, nic się nie dzieje, a zmienię na 20 kHz. Nie ma najmniejszego problemu. Dobrze, przejdę teraz z powrotem na częstotliwość 1 kHz.
O, zmniejszę trochę podstawę. I będę teraz zmieniał częstotliwość z krokiem 100 Hz. 900 Hz, 800, 700, 600, 500, 400, 300 Hz. Spada wzmocnienie w prawym kanale, to widać. 200 Hz i 100 Hz. O, zaczyna pływać. Widać, już zaczyna dolny przebieg pływać. O. I teraz już nic nie można z tym zrobić. No, jestem bardzo ciekawy, jaka jest przyczyna takiego zachowania. Obejrzę elektronikę od dołu, posprawdzam pojemności i zobaczę, jaki będzie wynik pomiarów. Dobieram się tutaj od dołu do wzmacniacza. No i pierwsze czynności polegają na pomiarze drobnych kondensatorów elektrolitycznych. No ten tutaj powinien mieć pojemność 15 mikrofaradów. A tak jak widać 4,5 mikrofarada. Proszę popatrzeć na ESR i upływność 8%, ESR 8,8. Zresztą muszę baterię wymienić w mierniku. Podejrzewam, że to może być przyczyna takiego zachowania wzmacniacza. Kondensator ten pracuje w obwodzie pierwszej diody, w katodzie. Jest włączony dokładnie w tym miejscu i do masy. W drugim kanale też jest taki kondensatorek, znajduje się tutaj. Też go wymontuję, zmierzę, na pewno będzie w podobnym stanie jak tamten. Z drobnych kondensatorów znajdują się tutaj jeszcze dwa, tam głębiej schowane. One są w układach filtrujących ujemne napięcie polaryzujące siatki pentod końcowych we wzmacniaczu. Dobrze, wyjmę drugi kondensator, zmierzę, zamontuję nowe i przeprowadzimy pomiar, zobaczymy, jak się po takiej wymianie wzmacniacz będzie zachowywał. W czasie napraw czy remontu sprzętu lampowego należy zawsze bezwzględnie sprawdzić parametry lampy. W tej chwili tutaj w przejściówce zamontowana jest lampa ELL80, to jest podwójna pentoda, która właśnie tutaj we wzmacniaczu Grundiga pracuje w stopniu końcowym. Jest przeze mnie autorska przejściówka, ponieważ miernik bezpośrednio nie obsługuje tego typu lampy. Należy sobie wykonać przejściówkę i wpisać parametry lampy. W tej chwili uruchomię program testujący.
Tutaj widzimy czas pozostały do końca testu. Lampa najpierw jest nagrzewana, tak jak widać na wyświetlaczu. Napięcie żarzenia 6,3 V, prąd płynący przez żarnik w tej chwili jest mierzony. Napięcie na siatce pierwszej wynosi minus 24 V. Lampa jest całkowicie zatkana. No musimy trochę poczekać na wynik pomiaru.
Soon after.
Lampa osiągnęła już optymalną temperaturę pracy. Zostało około 30 sekund do końca pomiaru. Za chwilę powinno się... O! Napięcie na siatce pierwszej podniosło się do minus 9 V. Pojawiło się napięcie anodowe. I teraz miernik ściąga charakterystykę lampy. Tutaj widzimy prąd, jaki płynie przez anodę. Jeszcze chwileczkę i za chwilę będzie koniec. Ok, koniec pomiaru. Jak widać, prąd wynosi 16,7 mA. Nachylenie charakterystyki 6. I zaraz sprawdzimy, jakie lampa powinna mieć katalogowe parametry. Powinna mieć 24 mA, ma 16. No także widać już ślady zużycia lampy. Nachylenie charakterystyki, tak jak widać, jest niezachwiane. Prąd żarzenia nawet jest troszkę niższy. Katalog podaje 550 mA, lampa ma 520. Także powinna jeszcze popracować. Mam już złożony wzmacniacz. Podejrzane wszystkie kondensatory elektrolityczne zostały wymienione. Generator podłączony, przebieg o częstotliwości 1 kHz i włączam zasilanie. Musimy chwilę poczekać na rozgrzanie się lamp. O, jak widać, pojawia się sygnał. Musimy poczekać kilka minut na ustabilizowanie się warunków pracy wzmacniacza. Jak widać, wzmacniacz bardzo równomiernie wzmacnia, ma zbliżone wzmocnienie w obu kanałach. Wartości widoczne na ekranie oscyloskopu odpowiadają wartościom skutecznym sygnału na obciążeniu 8 ohmów. Dobrze, będę teraz zmniejszał częstotliwość sygnału testowego ze skokiem 100 Hz. W tej chwili mamy 1 kilo i tutaj widać, jest częstościomierz, można sobie obejrzeć, jaka jest częstotliwość. Dobrze. W tej chwili mamy 900 Hz, 800, 700, 600, 500, 400, 300 i zmniejszę podstawę czasu. O, mamy w tej chwili 300 Hz, oba przebiegi bardzo ładne. 200 Hz. Wtedy już się zaczynały niepokojące objawy niestabilnej pracy wzmacniacza. I w tej chwili przebieg wyjściowy o częstotliwości 100 Hz. I zmienię tą częstotliwość jeszcze na 50 Hz. Jak widać, wzmacniacz pracuje bardzo ładnie, stabilnie, nie ma najmniejszych problemów z pracą. Zmieniam częstotliwość na podstawową 1 kHz. Proszę. I teraz zmienię częstotliwość na 20 kHz. Proszę bardzo, 20 kHz, wzmacniacz pracuje bardzo ładnie, stabilnie. Także myślę, że naprawa się powiodła. Zmienię teraz częstotliwość na 15 kHz. Jak widać, przebieg jest bardzo ładny. Równo, oba kanały mają równe wzmocnienie. 15 kHz. Z dużym skokiem zrobimy 10 kHz. Też nie widzę tutaj żadnych zniekształceń. Przebieg jest bardzo ładny. A i wrócę na częstotliwość 1 kHz. A muszę zmniejszyć podstawę czasu. 1 kHz. I teraz skokowo wrócę na 200 Hz. Jak widać, wzmacniacz pracuje bardzo ładnie, poprawnie, nie ma najmniejszych problemów ze stabilnością. Także myślę, że naprawa odniosła właściwy skutek. Wzmacniacz już jest w swojej obudowie. No, nie wygląda niestety za specjalnie, ale naprawdę bardzo ładnie, bardzo ładnie grający wzmacniacz. A tutaj mam podłączony podmiennik jeden z kondensatorów elektrolitycznych. Jego nominalna <clears throat> pojemność to jest 25 mikrofaradów. Zwróćcie uwagę na SR i upływność 32 ohmy i 22%, także jest to już atrapa kondensatora, a tutaj reszta. Właśnie te kondensatory, ich parametry, czyli brak parametrów, były przyczyną niestabilnej pracy wzmacniacza, szczególnie na niższych częstotliwościach. Muszę lampę obrócić, o proszę bardzo. Jeszcze raz 1 kHz, a zmienię częstotliwość na 200 Hz.
Walki
Bez żadnego problemu. Bardzo ładnie wzmacniacz pracuje, stabilnie.
Nie wiadomo, czy chodziło o błękit, czy o smoka.
I następny staruszek przywrócony do pełnej sprawności.